Jasny płomień wokół lśni, niech wiecznie płonie. Lećmy, każde szczęście śni, wyżej i w górę. Tu księżniczki mają moc.
I jak tam, gotowe na cudowną zabawę na świeżym powietrzu? Wow, też się cieszę, że idziemy do Huntera, ale czy nie myślicie, że przesadziłyście jednak troszeczkę ze strojem?
Chętnie bym poszła do Huntera, ale przecież dzisiaj jest bal u Faybelle.
O, nie żartujesz dzisiaj?
O ile zaproszenie nie kłamie.
Zapraszam na fejbelowanie. Będzie magicznie, a obecność obowiązkowa. Na tego, kto nie przyjdzie, rzucę okrutną klątwę.
Co zrobić?
Ojeju, ale mnie bardziej zależy na imprezie Huntera. Szkoda, że nie możemy być w dwóch miejscach jednocześnie.
Witam! Każdy ma swoje miejsce oznaczone karteczką. Zrobiłam też listę rzeczy, które lubię i za którymi nie przepadam, żebyście mogli sobie o mnie porozmawiać.
Cześć, dzięki za zaproszenie. Naprawdę świetna imprezka. Ojejku, zapomniałyśmy o babeczkach.
Babeczki! Upiekłyśmy babeczki.
Dla ciebie upiekłyśmy. Ze zdjęciem Faybelle.
Czyli twoim.
Nie przejmujcie się, jest całe mnóstwo jedzenia.
Coś ty, zaraz wracamy.
Będziemy na obu imprezkach. Faybelle by korona z głowy spadła, gdyby się dowiedziała.
Ashlynn! Jesteś, a już się bałem, że nie przyjdziesz. Cześć, dziewczyny!
Gdzie wy jesteście? Wracajcie, bo przegapicie pokaz slajdu. Ile można czekać? Gdzie te babeczki?
Wiesz, zjadłyśmy.
Ale możemy upiec ci nowe.
Och.
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
Na zły czar! Co wy macie na sobie? Aha, wymykałyście się na tę drugą imprezkę. O, nie ma tak, zaraz rzucę na was klątwę.
Hej, a wiesz, że na tej drugiej imprezce jest karuzela? Ha?
Imprezka łączona! Woo!
Tylko na którą kreację by się tu zdecydować?
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.